Siemaneczko na kanale Luxona. Dzisiejsza degustacja piwka będzie właśnie w plenerze. Na działeczce, pod dachem. Czuć to powietrze, mm, świeżość, grillowy klimat. Dlatego dziś będzie testowane piwko, które uchodzi za króla wszystkich piw. A mianowicie piwo Bud, czy Bud, jak to by nie nazwać. King of Beers. Tak jest napisane na etykiecie, zobaczcie. Piwko zero trzy, takie dosyć malutkie, malutka buteleczka, przyjazna. Z takich ciekawostek od razu na samym początku chciałbym nadmienić, że piwo to w Polsce sprzedawane jest przez firmę U D H. U D H. Jest to firma z Poznania, która w swoim portfolio posiada również piwo Corona, czyli no wiadomo, piwa mar- marki, że tak powiem, premium. Co chciałbym jeszcze powiedzieć o tym piwie? Piwo, jeżeli chodzi o U S A, to jest to jedno z najdrożej, przy, znaczy w sensie nie, może nie tyle najdroższe piwo, co cały proces przygotowania piwa jest najdroższym, jednym z najdroższych na świecie. Z tego względu, że piwo dojrzewa w kadziach wypełnionych wiórami drzewa bukowego. Wszystko trwa najmniej trzy tygodnie. Czyli wyobraźcie sobie, facet w sklepie czeka na takie piwko, chciałby sobie łyknąć. Niestety trzy tygodnie. Nie ma, że szybciej, nie ma, że boli. Trzy tygodnie i dopiero wychodzi ten specjał. Yy, a wszystko dlatego, żeby nadać mu cytrusowo-miodowy posmak. To jest pięk-, to jest piękna rzecz. No ale mówimy tutaj o piwie z U S A. Niestety to piwo, które my posiadamy, jest to piwo z Ukrainy. Dostępne w Biedronce, czyli na naszym polskim rynku. Oczywiście sprzedawane przez, jak już wspomniałem, firmę, wprowadzone przez firmę U D H do Polski, ale niestety dystrybutorzy są różni. Właśnie my tu mamy akurat ukraińskie, są belgijskie. Typowego Bada z U S A ciężko dostać, a tylko tamten stuprocentowo jest pewny, że będzie właśnie taki, jak powinno być. Co jeszcze jest ciekawe? Piwo to, tą markę stworzył niemiecki imigrant Adolf Busch.
A receptura yy, przygotowywania, znaczy nie tyle przygotowywania, co szczepu drożdży używanych do fermentacji tego piwa jest jednym z najbardziej ściśle tajnych receptur na świecie. A co ważne, niezmienna od tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. No to chyba coś znaczy. To jest naprawdę, no, informacja kluczowa. No ale rozgadaliśmy się. Mógłbym normalnie prowadzić jeden z dziesięciu, ale my tu nie o tym. My tu musimy sobie piwko zdegustować. A jeszcze w tak pięknym plenerze. Piwo jest tak delikatne, jasne. Zobaczcie, prawie białe. Delikatne. Zobaczmy, jak smakuje. Ale muszę wam powiedzieć, muszę wam powiedzieć, że jest niesamowite w smaku. Naprawdę. Teraz nie żartuję. Poważnie, smak jest, kurczę, czuć delikatną, taką delikatną nutkę tych cytrusów faktycznie. Miodu to może nie tyle, ale no piwo jest tak delikatne, że normalnie, no nie wiem, no nie wiem jak to określić nawet. No już zresztą widać po tym kolorze tego piwa. Procent ma pięć równo. No smak jest niesamowity. Naprawdę, powiem wam szczerze, że zasługuje na taką nazwę King of Beers. A jeżeli to piwo nie smakuje tak jak to piwo w U S A, które jest o niebo lepsze, no to już nie wiem jak tamto musi smakować. Po prostu chyba szok w trampkach. No nie wiem, nie wiem, no chyba nie ma takich słów, które mogłyby to określić. Cudowny smak. Mówię wam. Mówię wam, warto, warto, warto kupić. A kapsel oczywiście, no co, na czerwonym, na czerwonym tle grafitowa korona, która mówi nam tylko jedno. Król wszystkich piw. Chyba coś w tym jest. Pozdro.